Oto teraz ciecz do naczynia, ona jest zamknięte gazą, to Państwo pamiętają, wlewa się wąskim strumyczkiem, także może wejść dodatkowo jeszcze powietrze, że oddziaływania między cząsteczkami są częściowo zerwane. Woda wpływa tylko taką stróżką. Teraz przykrywam naczynie, odwracam i spróbuję teraz wylać wodę tak, żeby od razu cała objętość wody opuściła naczynie. Unoszę naczynie w górę, ale teraz ze zdziwieniem dostrzegamy, że woda się nie wylewa. Wytworzyła się tutaj między tymi, w tych otworkach gazy, taka błona, która nie pozwala na wejście powietrza, nie pozwala na wylanie się wody. Tak wielkie jest oddziaływanie między cząsteczkami cieczy i między cząsteczkami cieczy i tego materiału, którym przykryty jest słoik. Jeżeli będę chciał teraz stopniowo wylewać wodę, to jest możliwe. Woda opuszcza naczynie. Ale już na pierwszy rzut oka, skoro nawiązujemy do właściwości ciał stałych, cieczy i gazów, można zauważyć różnicę pomiędzy tymi ciałami. Jeżeli w jakimś zamkniętym naczyniu znajduje się gaz, wypełnia on całą objętość naczynia. Jeżeli znajduje się ciecz, ma ona tylko kształt naczynia. Jeżeli naczynie jest kuliste, to ta część cieczy również ma taki kształt, natomiast objętość własną. Ciało stałe zachowuje zarówno swój własny kształt, jak i własną objętość. Proponuję teraz, żeby oddziaływania między cząsteczkami rozpocząć również od takiego spojrzenia, powiedziałbym, z zewnątrz. Zobaczmy, jak możemy poznać zjawiska, które właśnie z tym się wiążą. Proszę wziąć na przykład dwie płytki szklane. Mogą to być dwa lusterka. Stykamy je ze sobą. Dociskamy. Widzimy wyraźnie, że trzymają się, ale niezbyt mocno. Wszystko zależy od tego, jak gładka jest ta powierzchnia. Jeżeli dodatkowo jedną z płytek zwilżymy, rozprowadzę tu Wodę, to jest naprawdę woda, proszę mi wierzyć, to nie jest żaden klej, to zresztą za chwilę potwierdzimy. I teraz docisnę, widzimy, że trzymają się znacznie mocniej. Mogę teraz wstrząsać, mogę teraz dodatkowo obciążyć dolną płytkę. Trzymają się mocno. Siły przylegania są tutaj dość znaczne. Możemy to potwierdzić takim doświadczeniem. Na dynamometrze zawiesiłem teraz taki krążek. Odczytujemy, jaki jest jego ciężar. Nieważna jest w tej chwili liczba, tylko proszę tak zauważyć mniej więcej, ile to wynosi. Teraz krążek kładę na powierzchnię wody i teraz spróbuję oderwać od wody. Proszę obserwować wskazania dynamometru. Zwróć uwagę, że przed oderwaniem dynamometr wskazuje znacznie większą siłę. Ta różnica pochodzi właśnie stąd, że cząsteczki wody przylegają do metalu. My musimy zerwać właśnie to oddziaływanie, a więc pokonać dodatkowo działanie sił. Wskutek tego, że siły działają pomiędzy cząsteczkami, coś ciekawego dzieje się na powierzchni. Jak Państwo wiedzą, cząsteczki wewnątrz cieczy są przyciągane przez wszystkie cząsteczki otaczające ze wszystkich stron mniej więcej jednakowo i dlatego te cząsteczki mogą się swobodnie poruszać. Ale na powierzchni cieczy dzieją się ciekawe rzeczy. Oto ja na przykład mam płytkę metalową, to za chwilę sprawdzimy, i kładę płytkę na powierzchnię wody. Widzimy, że ona się dość długo trzyma. Może jednak utonęła w końcu, to może i dobrze, bo Państwo teraz uwierzą, że to jest naprawdę metal. Jeszcze raz biorę płytkę, tylko teraz sprawdzę, żeby ona była sucha. Rzucam na powierzchnię wody i widzimy, że płytka jednak pływa. Mało tego, jeżeli mi się uda, to może jeszcze dodatkowo ją obciążę obciążnikiem. Utrzymuję nawet taki obciążnik. Gdybyśmy mogli tak z bliska spojrzeć na powierzchnię wody, można zauważyć, że ona aż się ugięła w tym miejscu. I to jest naprawdę metal, proszę mi wierzyć, bo na przykład kiedy teraz przerwę tę błonę taką, która się utworzyła na powierzchni, to wyraźnie widzimy zarówno płytka, jak i obciążnik toną. Działają tu na powierzchni pewne siły, które nazywamy siłami napięcia powierzchniowego. Jakie jest działanie tych sił? To Państwo doświadczenie również powinni wykonać samodzielnie. Proszę sobie przygotować roztwór mydła. Ja najpierw zrobię to z taką właśnie ramką, w której specjalnie zawiesiliśmy jeszcze nitkę. Dlaczego, to za chwilę zobaczymy. I teraz spróbuję utworzyć właśnie błonę na tej ramce. Błonę rozpiętą na ramce z roztworu mydła. No zobaczę, może mi się to uda. Jeszcze raz muszę to powtórzyć. O, teraz obserwujemy taką błonę. Przebiję z jednej strony.
Linka została napięta, a więc działanie sił napięcia powierzchniowego jest takie, że stara się zmniejszyć powierzchnię cieczy. Wartość tych sił jest dość znaczna. Ja mam na przykład teraz taką ramkę, w której mogę przesuwać poprzeczkę. Zanurzam tę część do roztworu. Odciągam teraz poprzeczkę. Tworzy się właśnie również taka błona. Może jeszcze raz powtórzę, bo jednak za wcześnie pękła. Jeszcze raz powtarzam doświadczenie. Puszczam swobodnie. Błona ściąga z powrotem poprzeczkę. Te siły są dość znaczne. Dążenie do zmniejszania objętości powierzchni cieczy przy ustalonej objętości będzie bardzo dobrze widoczne, jeżeli przypomnimy sobie zabawę z lat dzieciństwa. Bańki mydlane. Bańka ma kształt kuli, bo przy danej objętości powierzchnia takiej bryły jest najmniejsza. Możemy oderwać od rurki czy od słomki, jak to żeśmy puszczali, i obserwować, że rzeczywiście taki jest kształt bańki. A działanie w kierunku zmniejszenia powierzchni zaobserwujemy, jeżeli pozwolimy, żeby powietrze mogło uchodzić z tej kuli. Ja teraz górną część rurki mam zamkniętą, unoszę palec, powietrze teraz może wychodzić. Proszę obserwować, bańka zmniejsza swoje wymiary. W podręczniku jest opisane doświadczenie z marchewką i chciałbym, żeby wszyscy to doświadczenie jednak wykonali samodzielnie. W świeżo wyrwanej marchewce wywiercono tu otwór, który napełniono roztworem cukru. Następnie w otwór wstawiono rurkę. Tu jeszcze zabezpieczenie jest takie, żeby nie pękła ta marchewka i wszystko umieszczamy w pojemniku z wodą. No, lepsze byłaby woda destylowana, ale nawet taka woda ze studni też wystarczy. Poziom cieczy w rurce zaznaczony, pierwotny, ten początkowy poziom zaznaczony jest właśnie tym pierścieniem. Po upływie kilkudziesięciu minut zauważamy wzrost poziomu cieczy. Oczywiście wyjaśnień tych zjawisk szukać będziemy w budowie cząsteczkowej ciał, w oddziaływaniach między cząsteczkami. Proponuję zatem teraz spojrzeć na te zjawiska, że się tak wyrażę, z drugiej strony, wyobrazić sobie jednocześnie to, czego bezpośrednio zobaczyć nie jesteśmy w stanie. W cieczach siły międzycząsteczkowe działają tylko między cząsteczkami znajdującymi się najbliżej siebie. To są siły krótkozasięgowe.
To też na cząsteczkę znajdującą się wewnątrz cieczy działają siły ze wszystkich kierunków od cząsteczek sąsiednich. Siły te się równoważą. Na powierzchni cieczy jest inaczej. Siły działające od innych cząsteczek cieczy, pochodzące od tych cząsteczek, są większe niż od cząsteczek gazu i pary. Gdyby siły międzycząsteczkowe przestały działać, wówczas dla utrzymania tych cząsteczek trzeba by było działać tutaj ogromną siłą. Potrzebne byłoby ciśnienie około 17 tysięcy atmosfer. Ciśnienie to równoważy słup wody o wysokości 170 kilometrów. Tak wielkie ciśnienie jest tu potrzebne, tym bardziej, że przy zmniejszaniu objętości cieczy pojawiają się siły odpychania między cząsteczkami. Żeby nieznacznie zmienić objętość na przykład szklanki wody, potrzebny byłby nacisk kilkudziesięciu ton. Z przepełnionej szklanki woda nie wylewa się. Na powierzchni tworzy się tak zwany menisk wypukły. Jest to wynikiem takiej jak gdyby błony powierzchniowej, która pojawia się na powierzchni cieczy. Wypływająca z kranu woda tworzy taki właśnie kształt kropli, bo siły napięcia powierzchniowego działają do wewnątrz i starają się zmniejszyć powierzchnię cieczy. Siły działające między cząsteczkami tego samego ciała nazywamy siłami spójności, między cząsteczkami różnych ciał siłami przylegania. Jeżeli siła przylegania jest większa, to jak w tym przypadku od sił spójności, ciecz tworzy menisk wklęsły. Jeżeli siła przylegania jest mniejsza od sił spójności, jak w przypadku rtęci i szkła, to ciecz tworzy menisk wypukły. Gdy obniżamy temperaturę cieczy, maleje również prędkość bezładnego ruchu cząsteczek. Możemy tak tę temperaturę obniżyć, że cząsteczki tylko wykonują niewielkie drgania wokół położenia równowagi. Ciecz przechodzi w stan stały. Jeżeli cząsteczki są nieuporządkowane, mamy tak zwane ciało bezpostaciowe, lak, wosk lub szkło. Jeżeli cząsteczki przyjmują takie położenie jakieś o kształtach geometrycznych, tworzą takie właśnie figury, mamy do czynienia z ciałem krystalicznym, na przykład sól kuchenna, diament, grafit.
Oczywiście pamiętamy, że nawet gdy obserwujemy nieruchome modele, to jednak w rzeczywistości cząsteczki się poruszają. Cząsteczki są zawsze w ruchu. O tym, że oddziaływania muszą być dość znaczne, możemy się przekonać, choćby obserwując jeszcze raz, spoglądając na ten rysunek, który nam już jest znany. Jeżeli 18 cm3 wody po wyparowaniu daje ponad 22 tysiące centymetrów sześciennych pary wodnej, to gdybyśmy chcieli z powrotem ten gaz czy parę wodną sprężyć do takiej objętości, musiało być ciśnienie ponad 1000 razy większe od ciśnienia atmosferycznego. A więc rzeczywiście muszą to być ogromne, ale to ogromne siły. A jak można wobec tego zwiększyć lub zmniejszyć objętość takich ciał, nawet trudno ściśliwych jak ciecze? Jest na to sposób. Przez zmianę temperatury. I w ten sposób dochodzimy do problemów rozszerzalności termicznej i to jest jednocześnie pierwsze doświadczenie, którego wyniki powinny być zapisane. Kolbka wypełniona całkowicie cieczą znajduje się teraz w kąpieli wodnej. Temperatura początkowa 19 stopni Celsjusza. Zapiszemy pojemność kolbki, objętość początkowa cieczy 250 cm3, temperatura 19 stopni Celsjusza. Poziom cieczy możemy obserwować tu na podziałce. Jest teraz zaznaczony. Proszę na to zwrócić uwagę. A teraz umieszczam kolbkę w drugiej zlewce o wyższej temperaturze. Obserwujemy poziom cieczy i wskazania termometru. Zanotujemy wyniki końcowe. Temperatura wynosi 36 stopni Celsjusza. Objętość, przyrost objętości 0,9 cm3. Tak wyglądają wyniki pomiarów. Objętość początkowa, przyrost objętości, różnica temperatur. A oto wzór, za pomocą którego obliczamy współczynnik rozszerzalności objętościowej. Kiedy wykonamy obliczenia, otrzymamy w przybliżeniu taki wynik. Zwracam uwagę, że po przecinku mamy jeszcze 3 zera i dopiero następna cyfra. Warto przy tym zauważyć, że ciecze rozszerzają się tak przeciętnie 10 kilkanaście razy słabiej niż gazy. W przypadku gazów były po przecinku tylko 2 zera, a następnie w zaokrągleniu pisaliśmy czwórkę. Gazy rzeczywiście rozszerzają się mocniej niż ciecze. Można to często sprawdzić w prostym takim doświadczeniu. Jeżeli weźmiemy buteleczkę lub taki pojemnik, jak ja w tej chwili wylot zanurzę do naczynia z wodą, a teraz ogrzeję, Ten pojemnik nawet wystarczy dłonią, obserwujemy wydobywające się pęcherzyki gazu. A więc już przez ogrzanie dłonią można zauważyć rozszerzalność gazu. Warto też wiedzieć i o tym, że wszystkie gazy w przybliżeniu jednakowo się rozszerzają, natomiast współczynnik rozszerzalności termicznej dla cieczy jest różny dla różnych cieczy. A jak rozszerzają się ciała stałe? Okazuje się, ponieważ zachowują one swój kształt, oprócz współczynnika rozszerzalności objętościowej można również mówić o współczynniku rozszerzalności liniowej. I oto kolejne doświadczenie. Pręt, którego właściwości będziemy badać, znajduje się w szklanej osłonie. Osadzony tu jest nieruchomo, u góry oparty jest o czujnik. Czujnik pozwala odczytać przyrost długości z dokładnością do 0,01 mm. My musimy przed wykonaniem doświadczenia odczytać temperaturę początkową. Wynosi ona 17 stopni Celsjusza, proszę to zanotować. I długość początkową. Żeby łatwiej było zmierzyć, mam tu podobny taki pręt. Zanotujemy 400 mm. A teraz zmienimy temperaturę. W tym celu przygotowujemy tutaj kolbkę z wrzącą wodą i końcówkę umieszczam teraz, łączę z prętem. Obserwujemy wskazania wskaźnika. Pręt się wydłuża, widać to wyraźnie. Zwrócimy uwagę na końcowe wskazania. Możemy w międzyczasie zanotować temperatura końcowa 100 stopni Celsjusza, bo to jest temperatura pary wrzącej wody. Wskazówka się ustaliła. Odczytamy wskazania miernika. Wydłużenie wynosi 67 setnych milimetra. Tak wyglądają wyniki pomiarów. Proszę zwrócić uwagę, że wzór, za pomocą którego obliczymy współczynnik rozszerzalności liniowej, różni się od poprzedniego tylko tym, że zamiast przyrostu objętości mamy przyrost długości, a zamiast przy objętości początkowej mamy długość początkową. A wynik obliczeń, jakiego możemy się spodziewać, wygląda tak. Tym razem proszę zwrócić uwagę, że po przecinku mamy 4 zera i dopiero następna cyfra różna od zera. A zatem współczynnik rozszerzalności liniowej ciała stałego jest tak przeciętnie biorąc no przynajmniej 10, kilkanaście razy mniejszy od współczynników rozszerzalności cieczy. I również różne ciała stałe rozszerzają się w różny sposób.
To, jak Państwo pamiętają, ma ogromne znaczenie przy łączeniu materiałów, na przykład w budownictwie. Trzeba pilnować, żeby dobierać materiały o jednakowym współczynniku rozszerzalności, bo tu mogą być problemy, kiedy temperatura się zmienia, wówczas mogą nastąpić jakieś pęknięcia, jakieś wygięcia, zniekształcenia itd., itd. O tych rzeczach Państwo przeczytają również w podręczniku, a my przejdziemy do następnego zagadnienia, mianowicie związek tych zjawisk z przemianami energetycznymi. Bo przecież zmiana objętości, zmiana długości wiąże się też z dostarczeniem pewnej ilości energii. Co się dzieje wobec tego z temperaturą ciała, jeżeli dostarczamy energię w jakiejkolwiek postaci? Wielkością, która charakteryzuje te właściwości, jest tak zwane ciepło właściwe różnych ciał. Przypomnijmy najpierw, jak się oblicza tę wielkość. Na wadze znajduje się kalorymetr, którego masa wynosi 83 gramy. Teraz napełniłem go jeszcze wodą. Masa wody wynosi 150 gramów. Proszę zarówno masę kalorymetru, jak i masę wody zanotować. Zestawiam teraz kalorymetr, to znaczy wewnętrzne naczynie i zewnętrzne. Wyznaczamy temperaturę początkową wody. Wynosi ona 20 stopni Celsjusza. Przygotowane mamy teraz ciało, którego ciepło właściwe trzeba będzie wyznaczyć. Te właśnie nakrętki stalowe. Umieściliśmy teraz je we wrzącej wodzie, zatem temperatura początkowa stali zanotujemy 100 stopni Celsjusza. A teraz umieszczamy te nakrętki w kalorymetrze i jednocześnie obserwujemy wskazania termometru. Właściwie powinno to być wszystko zostawione, żeby straty były jak najmniejsze. Obserwujemy wzrost temperatury cieczy. Postarajmy się zanotować temperaturę końcową. Wynosi ona 25 stopni Celsjusza. Mamy teraz okazję do sprawdzenia zapisu wyników.
Masa kalorymetru 83 gramy, masa wody w kalorymetrze 150 gramów, masa stali 100 gramów, temperatura stali 100 stopni początkowa, temperatura początkowa wody 20 stopni Celsjusza i temperatura końcowa 25 stopni Celsjusza. Wszystko to jest nam potrzebne, żeby ułożyć tak zwany bilans cieplny. Tak on właśnie wygląda. Po lewej stronie równania mamy zapisane ciepło pobrane przez wodę i przez kalorymetr. Masa wody, ciepło właściwe wody, masa kalorymetru, ciepło właściwe kalorymetru i różnica temperatur. Po prawej stronie natomiast energia oddana przez stal. Niewiadomą wielkością jest właśnie to C ze znaczkiem S, ciepło właściwe stali. Żeby je wyznaczyć, przekształcamy ten wzór, właściwie to już jest równanie, i uzyskujemy wynik. Ciepło właściwe stali w przybliżeniu 0,46 J na gram razy Kelvin. Taka jest właśnie jednostka obliczania ciepła właściwego. W podobny sposób możemy wyznaczyć i obliczyć ciepło właściwe różnych cieczy, również układając bilans cieplny. Jeżeli jednak chcemy te nasze rozważania powtórzyć w stosunku do gazów, tam sprawa się nieco skomplikuje. Pomijamy teraz te rozważania. Proszę znaleźć odpowiedni materiał w podręczniku i proszę zwrócić uwagę na ciepło właściwe gazu przy stałej objętości i przy stałym ciśnieniu. I również wziąć pod uwagę tak zwane ciepło molowe. My natomiast obecnie zajmiemy się własnościami sprężystymi ciał. Okazuje się, że jeżeli chodzi o ciała stałe, to tam oprócz sprężystości objętości, tak jak to było w przypadku gazów, wyróżniamy jeszcze sprężystość kształtu. Chodzi po prostu o to, że jeżeli na ciało działa jakaś siła, może się zmienić kształt, mogą się zmienić jego wymiary lub właśnie tak jak teraz pokazuję kształt. Ale nie wszystkie ciała w podobny sposób się zachowują. Teraz było tak, że kiedy siła przestaje działać, ciało wraca do swojego kształtu. Natomiast w przypadku tego pręta, kiedy siła przestaje działać, pręt pozostaje taki, jaki był. Jak wygląda zależność wydłużenia, zmiany długości od działającej siły? Wykonamy takie doświadczenie. Na statywie zawiesiliśmy obok siebie dwie linki gumowe. Ta linka z prawej strony ma jednak przekrój poprzeczny dwa razy większy od tej lewej. Po prostu mamy tutaj dwa pasemka gumy obok siebie zawieszone. Linki obciążone są teraz obciążnikami. Ważne jest, żebyśmy zauważyli położenie tych obciążników. I oto teraz chcemy sprawdzić, czy długość linki zależy od obciążenia, zależy od działającej siły. A zatem zwiększam działającą siłę, wieszam tu dodatkowy obciążnik. Widzimy, rzeczywiście zależy i to wydłużenie możemy tutaj zaznaczyć. Tu takie jest położenie górnego obciążnika. Dalej zwiększam obciążenie, czyli działającą siłę. Linka ponownie się wydłużyła. Mogę również zaznaczyć położenie tego obciążnika. Porównując te odcinki, widzimy, że one są w przybliżeniu jednakowe, bo obciążniki też są jednakowe. Pojawia się przypuszczenie, że mamy tu zależność wprost proporcjonalną. Może jeszcze zwiększę obciążenie, żeby się o tym przekonać. Ponownie linka się wydłużyła mniej więcej o taki sam odcinek. Czy wróci do położenia początkowego? Mogę kolejno teraz zdejmować obciążniki i widzimy, że sytuacja się powtarza. Linka rzeczywiście jest sprężysta. Mamy tu odkształcenie ciała sprężystego. Możemy teraz porównać te wydłużenia z wydłużeniami prawej linki. Przypomnę, że przekrój poprzeczny jest dwa razy większy. Zawieszam taki sam obciążnik. Również linka się wydłużyła, ale jak widać tutaj to wydłużenie jest w przybliżeniu dwa razy mniejsze niż w przypadku linki lewej. A więc widzimy, rzeczywiście jest wydłużenie, jednak żeby uzyskać takie samo wydłużenie, trzeba zawiesić aż dwa obciążniki. Wobec tego widzimy wyraźnie, że wydłużenie linki jest wprost proporcjonalne do obciążenia, ale odwrotnie proporcjonalne przy tym samym obciążeniu do przekroju poprzecznego. Tak właśnie zapisujemy zależność wydłużenia od tych wielkości. Pozostałą część rozważań Państwo przeprowadzicie samodzielnie, wykorzystując podręcznik. Warto jednak zauważyć, że istnieją tu pewne granice. Jeżeli siła będzie zbyt duża, oczywiście linka nie wytrzyma i zerwie się. I to jest temat naszego ostatniego doświadczenia. Proszę popatrzeć, ja tu zaczepiłem linkę do dynamometru. Naciągam, naciągam. Nastąpiło zerwanie linki. Dynamometr wskazał siłę, która tutaj powodowała to zerwanie. Proszę zanotować, siła ta wynosi 15 newtonów, a średnica tego drutu 0,3 mm. Powtarzam, 15 newtonów, 0,3 mm. W samodzielnej pracy obliczymy tak zwaną wytrzymałość drutu. Materiał znajdziemy również w podręczniku. Tymczasem dziękuję za współpracę. Do zobaczenia.